Na chwilę zostałam sama, proszę Państwa. Mój kolega poszedł w tej chwili składać życzenia wszystkim tym, którzy pracują dzisiaj w noc sylwestrową tutaj na Woronicza, a ja mam przyjemność zaprosić Państwa na drugi już tej nocy film. Film amerykański, bardzo ciekawy, ale zanim na ten temat dwa słowa. Tytułem wprowadzenia w atmosferę tego, co za chwilę nas czeka. Rzecz dotyczy oczywiście życia wyższych sfer, amerykańskich wyższych sfer, a zatem Hollywood, Beverly Hills być może. Oczywiście lubimy wszyscy oglądać takie filmy, ja przynajmniej się publicznie do tego przyznaję. W tej chwili Dynastia bije rekordy popularności. Bardzo chętnie ją oglądam. Niegdyś oglądałam przed laty serial Powrót do Edenu, historię rodu Amberville'ów. Tego nam od czasu do czasu trzeba. Trochę piękna, przepychu. Nie mamy tego na co dzień, a zatem od święta. Ciekawa jestem, czy rozpoznają Państwo fragmenty filmów, z których zmontowaliśmy wideoklip, który właśnie w tej chwili chcemy Państwu pokazać.